A kuku!
I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie stejmować Desmodusa. Co prawda ja już jednego mam, ale stwierdziłem, że nasz krecik będzie potrzebował towarzysza. Czemu nie nagrałem, jak kurczę tejmowaliśmy krecika? Nagrałem! Ale to był pierwszy odcinek, w którym nagrywałem siebie, nie z telefonu, tylko z kamerki. I dźwięk był nie z tego, tylko z kamerki. I brzmiał on tak.
Wszystkie nagrania ze słabym dźwiękiem usunąłem, ale brzmiałem na nich mniej więcej tak.
Dobra, ale do brzegu. Desmodus to bardzo wybredna gadzina. I będzie się konsumowała tylko z takiej właśnie krwi, którą nawiasem mówiąc właśnie wysysa ze swoich ofiar. Ale na początku nie mamy Desmodusa, więc jak tą krew zdobyć? Będziemy potrzebować dużo, ale to no, sporo narkołyków. W moim przypadku wystarczy tak, nie wiem, z pięćdziesiąt pięć i potrzebujemy zestaw poboru krwi. No jak się go stworzy, no to po prostu używamy go. Kilka razy. On zabiera nam tylko dwadzieścia pięć życia, więc to nie jest jakoś super dużo. Dobra, mamy dwadzieścia pięć życia. Teraz musimy wejść na jakąś kurczę latającą gadzinę. No, na przykład Desmodusa. I poszukać miejsca spoczynku. Najlepiej w lesie, tak, tak w krzakach, żeby, wiecie, odpocząć w jakiś sposób od tego wszystkiego. Tutaj krzaczki. Bierzemy ostatni raz, kurczę, transfuzję krwi. Mamy strasznie mało H P i teraz bierzemy najeźdź z narkoberków, która działa po prostu fenomenalnie. Czekamy, leczymy się i odlatujemy.
Later.
Dobra, po udanym tripie powróciliśmy z Narni do naszych krzaków. No i kurczę, mamy pełne życie. No i tak w sumie możecie robić ile razy chcecie. Natomiast jak wy albo wasz kurczę kompan ma Desmodusa, to jest już no łatwiejsza sprawa. Dobra, bierzemy to mięsko. Tu jest najważniejsze, żebyśmy mieli jak najwięcej życia. Tutaj chodzi o to, żebyśmy nie zginęli. Dlatego jest potrzebny nam pancerz, dlatego jest potrzebne nam coś, co nas uleczy, jakby co. Powinno być dobrze. Zobaczymy, czy na Desmodusie będzie działała ta miksturka. Dobra, bierzemy naszego nietoperza, a raczej krecika i lecimy! Gdzie? Zaraz wam pokażę. Dobra, słabo to widać, ale mam coś, co nam pomoże. Tutaj jest taki wąwóz. Jest on dokładnie tutaj na mapie. Tu jest taka bardzo ciekawa jaskinia. Tu jest taka jaskinia. Tutaj naszego Desmodusa zostajemy, bo nie chcę, żeby nam wchodził w paradę. Byłem tutaj kilka razy po kryształ chyba, albo nie, po chitynę. Myślałem, że wiecie, tutaj będzie jakieś robactwo, się pospolite się, kurczę, się kręciło się. Później zainwestowałem w Spyglassa. Wszedłem tutaj, patrzę i nie dowierzyłem, co jest nade mną.
Desmodus. Jeden, drugi. Ten jest fajny. Trzeba go jakoś sfokusować na mnie. Sęk w tym, żeby sfokusować jednego, ale nie drugiego. To może być trudne. Chłop. Powinno być dobrze. Jest! I tylko jeden! Ale mam farta! Gdzie jest? Tutaj. Dobra, dam to jakby co na ostatni slot. Nie wiem, czy to działa. O nie. Nie. Nie! Dobra. I on nas, kurczę, tutaj degustuje, że tak można powiedzieć. I się, kurczę, tejmuje, więc spoko. Czy mu miksturka działa? Nie działa. Szkoda. On wysysa krew z naszego ekwipunku. Trzeba dopuścić, kurczę, żeby... Czasami będzie nas bił. Dlatego jest potrzebne... E... Mogłem raz użyć tej miksturki, dlatego jest właśnie potrzebny nam ten armor. Dobra, czas się uleczyć, ale nie teraz, później. Jak nas puści, to będziemy mogli się leczyć. Czasami są potrzebne spadochrony, ale on zwykle nas nie... nie opuszcza tak super z wysoka. Dobra, i czy raz nas wziął? Czy ten sam? Ten sam, dobrze! Tutaj widzę, jest drugi. Nie chcę, żeby był drugi. Tracimy życie. Wziął nas drugi, z tego co widzę. Dobrze. Niedobrze. Shit! Bierze nas jeden i drugi. Oswojona Desmodus, nice! I powiedz, że jeszcze tego oswoimy. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, jem, szybko, szósteczka. Zaraz umrę. Nie, Desmodusie, zostaw go. Oswoiliśmy Desmodusa, udało się. Dobra, spadamy stąd. Zaraz tu umrę. Zjem sobie, kurczę, krew, ona mnie trochę uleczy. Desmodusie! Chodź! <laughs> Ej, wracaj, wracaj, wracaj! Wracaj! Dobra, mam cię. Desmodusie, za mną. Dobra, rozwalimy tego frajera. Bo co? <laughs> A jego... <laughs> Nie ma z nami najmniejszych szans. No i nie macie, nara. <laughs> Dziękuję bardzo. Dobra, teraz... Zaraz tu umrę! Szybko wylatujemy stamtąd. Nice! Dało się. Ile nas w ogóle leczy taka krew? Mam sześćdziesiąt sześć H P i... No, osiemdziesiąt jeden. Nie jest źle. dwadzieścia pięć życia z tego co widzę. Tyle samo ile nam zabiera, wiecie, jak mamy tą krew. Bardzo ładnie, pan Desmodus zasłużył sobie na kolejny y, punkt. Niech będzie wyobrażenia, bo to jest kurczę fajne. Oswoiliśmy nie tego, co trzeba.
Ale rąbać. Mamy Desmodusa. <laughs> Sprawdźmy stan tego Desmodusa. Wygląda tak samo jak ten, ale to nie... Też jeżeli chodzi o względów o kolorystyczne, patrzcie, ten jest szary, ten też jest szary, ale trochę inaczej. Spoko, spoko. Ale oswoiliśmy nie tego, co trzeba, oswoiliśmy tego z mniejszym levelem. Niedobrze. Szkoda. Szkoda, szkoda. Czy nie będziemy mogli ich mutować, ale z, z drugiej strony to udało się. <laughs> Cóż, i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć.